Witam, znajdujemy się w Kielcach e, na targach Agrotech. E, Jesteśmy w hali A na stoisku dwadzieścia pięć e, w firmie Joskin. Ja nazywam się Adam Chmurak, jestem koordynatorem technicznym w firmie. E, Na targach chcieliśmy zaprezentować e, gamę naszych maszyn. E, Przywieźliśmy tutaj e, praktycznie, można powiedzieć, każde urządzenie, które oferujemy, między innymi wozy asenizacyjne wraz z- z rozlewaczami. E, Oprócz tego rozrzutnik obornika, przyczepę transportową, spulchniarki do łąk. Tak naprawdę no, targi nie, nie pozwalają nam zaprezentować e, praktycznie całej gamy maszyn, ale chcieliśmy pokazać chociaż namiastkę tego, co, e, co oferujemy naszym klientom. E, Tutaj chcemy się z klientami spotkać, e, chcemy porozmawiać, e, e, nakreślić temat, a tak naprawdę e, u nas e, możemy klientom dopasować maszyny do ich potrzeb i, i tak naprawdę kwestia już e, samego skonfigurowania maszyny myślę, że nastąpi w terminie późniejszym, gdzie, gdzie tak naprawdę mm, dopasujemy się do profilu klienta. E, W naszej firmie tak naprawdę możemy mm, klientom sprzedać dwa rodzaje maszyn, czyli maszyny w wyposażeniu uniwersalnym lub maszyny skrojone e, typowo pod e, danego klienta. E, Oprócz tego zapraszamy również e, w dniach dwudziestego dziewiątego trzydziestego marca, marca do siedziby naszej firmy w Trzciance, gdzie organizujemy dni otwarte. E, Klienci mogą zobaczyć, jak wygląda produkcja naszych e, maszyn na żywo. Także zapraszamy.